Siemanko. Ostatni filmik z Brawl Stars był miesiąc temu na kanale. Dzisiaj sobie zagramy luźne gierki i widzimy się w gierce. No i jesteśmy już w gierce. I sobie rozpoczynamy na Igrzyska Mocy. Oczywiście zagramy. I Shelly już obita. I zabita Shelly na samym początku. Dobrze jak z samego początku. Chyba punktów nie dostanie. Nie wiem. Się Bulla przeatakujemy. Ale ucieka. Tak w tym odcinku nie będę kampił jak zwykle, tylko będę podjeżdżał. I za mocno dostajemy i cofamy, cofamy. Trzeba cofnąć. Za ścianę jakąś. Dobrze, dobrze, dobrze. Za ścianą. Tu Bull jest walony. Ma pierwszy Star Power. Gene uderzony. I Gene zginął. 5 osób. I Leon nas podjechał. Widzimy się w następnej. Jesteśmy już w drugiej gierce. I rozpoczynamy. Lagi są trochę. Sobie przeatakujemy Bulla. Tu jeszcze Shelly zbije Power Cube. Nie, Shelly podjechała. Bardzo szybko. Tak to widzimy się w następnej gierce. I jesteśmy w trzeciej gierce. Musimy chociaż jedną wygrać. Tu gdzieś może być Leon. Jest. Nie wiem, czy podchodzi do tego Leona. On podchodzi, a to jest jego bot. Dobra, chociaż jednego Power Cubesa mamy. Tak do tych krzaków nie warto podchodzić, bo to może się taki ból i ściągnąć od razu nas.
Nani. No i nie, no, ósme miejsce to jest. Bardzo szybki odcinek. Dlatego się nie spodziewałem, że tak przegram od razu. Żegnam się z wami, cześć.